Mija obrońców. Gol! O lala! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Pierwsza pełnoprawnie next-genowa FIFA to sporo zmian, które spowalniają rozgrywkę i potęgują realizm. Jest na tyle inaczej, że do zmian trzeba się naprawdę przyzwyczaić, ale po pewnym czasie doceniamy wszystko, co przygotowali deweloperzy z EA Sports.
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Taki zamożny ma zawsze ułatwione zadanie.
Jedną z najszybciej zauważalnych zmian jest nieco niższe tempo gry i większy nacisk na przemyślane budowanie akcji.
Gdyby nikt nie byłby zbyt wyprzedzony.
Od nagłych skrętów i sztuczek technicznych bardziej liczy się rozwaga i umiejętność utrzymania tempa. W tym roku mecz FIFA wygrywa ten, kto często podaje piłkę i wie, kiedy należy się rozpędzić, a nie mistrz trików.
Ciężar gry.
Bardzo trudno jest przebić się jednym zawodnikiem przez większą część boiska, a odebranie futbolówki piłkarzowi, który właśnie wykonuje efektowną ruletkę, nie sprawia większego problemu.
Song zbiega ze skrzydła teraz. No, takim strzałem to już nie pokona.
Osłabiono też precyzyjny dribbling. Jednym słowem, trzeba się nieco bardziej napocić, by zdobyć bramkę.
Pogba.
Oczywiście wciąż jest to FIFA, czyli gra zdecydowanie bardziej zręcznościowa niż symulacyjna, więc fanów trików uspokajamy, przy odpowiednim wyczuciu czasu wciąż można minąć stopera rainbow flickiem czy przełożyć piłkę na bok, by uniknąć nacierającego oponenta.
Ronaldo. Bruno Fernandes. Offside! Szkoda tej akcji. Toni Kroos. Alaba. Benzema.
Pierwsze skrzypce w next-genowej wersji gra Hypermotion, czyli hucznie zapowiadana technika zarządzająca ruchami piłkarzy, która dzięki uczeniu maszynowemu powiększa wachlarz dostępnych animacji aż o 4000.
I teraz Gareth Bale. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby tak o.
System sprawia, że zawodnicy poruszają się nieco mniej sztucznie i wykonują mnóstwo krótkich dotknięć piłki, które dawniej nie były możliwe.
O.
Hypermotion pozwala grze dowolnie żonglować animacjami, łączyć się i ucinać w locie, co najlepiej przeanalizować na powtórkach.
Jeszcze w powtórce.
Skrzydłowy może na przykład przyjąć przerzuconą z drugiej strony boiska piłkę na klatę, a następnie jeszcze zanim dotknie ziemi, trącić ją kolanem, by nadać jej nieco pędu w momencie ruszania do sprintu.
Zobaczmy ponownie wyśmienite zagranie nogą. Piłka mija górą obrońcę. Może za bardzo się wysunąć. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła ciągle
Electronic Arts obiecało, że nowy system animacji nie wpłynie negatywnie na szybkość reakcji piłkarzy i udało się dotrzymać słowa.
Już wisiało gola.
Z pewnością gra się nieco inaczej, początkowo wręcz dziwnie, ale responsywność jest na odpowiednim poziomie.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie.
Kolejną nowością, która dość mocno wpływa na gameplay, jest tak zwany wybuchowy sprint.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Pod tą fantazyjną nazwą kryje się po prostu krótki bonus do szybkości sprintu zainicjowanego twarzą do bramki przeciwnika.
Piłka pod nogami Müllera.
Sztuczka potrafi czasem otworzyć drogę do sytuacji 1 na 1, ale wolelibyśmy mieć kontrolę nad jej aktywacją, na przykład poprzez dwukrotne naciśnięcie przycisku biegu.
Gnabry. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka na głowami obrońców. Co tu się dziś dzieje?
W ten sposób ten wybuchowy sprint nie aktywowałby się przypadkiem, a to się często zdarza.
Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
W momencie publikacji recenzji najlepszym sposobem na strzelenie bramek są górne podania prostopadłe. Przerzucenie piłki nad linią obrony jest piekielnie skuteczne, zwłaszcza że kierowani przez sztuczną inteligencję napastnicy wykorzystują niemal każdą okazję, by minąć bezradnych stoperów i umożliwić szalony rajd na bramkę przeciwnika.
Teraz oglądamy raz jeszcze tę bramkę w powtórce. To zadecydował ten świetny lot nad linią obrony. No i dobry strzał głową. W tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej?
I to nawet bez wydawania specjalistycznych rozkazów.
Raczej nie.
Sztuczka jest tak efektywna, że jesteśmy niemal pewni, że zostanie jeszcze osłabiona. To samo tyczy się zresztą bramkarzy. EA zapowiadało, że golkiperzy będą inteligentniejsi i podejmą lepsze decyzje, ale chyba nikt nie spodziewał się aż takiego wzmocnienia. W efekcie wspomniane wyżej rajdy 1 na 1 nie zawsze kończą się bramką.
Wyraźnie zbyt duży refleks bramkarzy nie dotyczy natomiast strzałów dystansowych, które wydają się z kolei wpadać za często.
Teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Podanie skierowane do Verrattiego.
Czasami lepiej spróbować oddać próbę sprzed szesnastki, niż wchodzić w pole karne.
No i po ataku, dobra interwencja.
Elementem, który z pewnością nie ulegnie jednak zmianom, jest nowy system pressingu kolegi z drużyny.
Będzie odpychu dla obrony. Mają teraz szansę na kontratak.
W tej odsłonie, przytrzymując R1 lub RB, możemy co prawda poprosić sojusznika o podejście do przeciwnika z piłką, ale naciska on na oponenta tylko przez chwilę.
No i strata, nie mają piłki.
Ten krótki okres zobrazowano kolorową ikoną nad jego głową. Po wyczerpaniu energii pressing jest nieskuteczny, więc należy wykorzystywać go w odpowiednim momencie.
Mbappé, wciąż Kylian Mbappé, indywidualna akcja Francuza.
Sama efektywność tego pressingu kolegi wydaje się być jednak wyższa niż w poprzednich odsłonach.
Mbappé dośrodkowuje. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu.
Mimo zapowiedzi przeprogramowania sztucznej inteligencji, w FIFA 22 zdarzają się niestety irytujące błędy, które znamy już z poprzednich odsłon.
Podanie Wijnaldum.
Sterowani przez komputer piłkarze nie zawsze podejmują odpowiednie decyzje, przykładowo nie ruszając do bezpańskiej piłki, czy nie wystawiając stopy, by przeciąć oczywiste podanie za linię obrony.
Lucas Moura. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie następną akcję.
Warto jednak podkreślić, że takie nieprzyjemności zdarzają się raczej rzadko. Tryb kariery, który wciąż ma wielu fanów, doczekał się pozytywnych zmian.
Nie ma dużo miejsca, szuka szansy.
Wcielając się w menadżera, możemy teraz stworzyć własny klub, wybierając nazwę, ligę, w której chcemy grać, stroje, stadion, przyśpiewki itd., łącznie z początkowym budżetem.
I rywal zostaje w tyle. Bramkarz nie bije, ale gra się toczy. Uspokaja teraz. No, popracował na tę żółtą kartkę. Nie ma dyskusji.
Nowością w karierze zawodnika jest z kolei możliwość wchodzenia na boisko z ławki i konieczność walki o miejsce w wyjściowej jedenastce.
Zasłużone upomnienie.
Aby przypodobać się menedżerowi, należy realizować przedstawione na początku spotkania cele lub odpowiednio popisać się na treningach. Najciekawszym elementem jest jednak przebudowany rozwój naszej wirtualnej gwiazdy, przypominający systemy znane z gier RPG.
Jadon Sancho.
Wyczyny na murawie nagradzane są doświadczeniem, za które osiągamy kolejne poziomy rozwoju.
Przełamał barierę kontry.
Gracz regularnie otrzymuje punkty, które przeznacza na wykupywanie umiejętności w drzewkach, a ponadto piłkarz ma 3 miejsca na specjalne perki, dodatkowo wpływające na skuteczność na boisku.
Hawańczycy nadal przy piłce. Sędzia zastosował korzyść. Dobrze, teraz wrócili obrońcy. Zapobiegli kontrze, ale atak trwa.
Choć większość zdolności po prostu dodaje kilka punktów do wybranego atrybutu, to gracz i tak uzyskuje dużą kontrolę nad kierunkiem rozwoju kariery zawodnika i może dopasować podopiecznego do ulubionego stylu zabawy.
Joshua Kimmich. Nie wierzę, nie wierzę, piękne uderzenie!
Tryb ulicznej piłki, Volta, wciąż ma te same fundamenty, ale tym razem bardziej premiuje wykonywanie kombinacji sztuczek, za które po trafieniu do bramki uzyskamy kilka goli zamiast jednego.
Takich bramek nie ogląda się często.
Każdy gracz wybiera też na start jedną z trzech supermocy, które może na chwilę aktywować na boisku. Mocne strzały, szybki sprint lub skuteczny odbiór. Nieźle wypada też Volta Arcade, a więc weekendowe turnieje online składające się z serii zabawnych i dość szalonych minigier, jak tenisa nożnego czy disco lawy. Walcząc z innymi graczami o jak najlepszy wynik, strzelamy do celów, odbijamy piłkę od ściany czy ścigamy się, by przejąć futbolówkę ze środka kwadratowej areny i wrócić z nią do swojego narożnika. Jest tu sporo zabawy lub, w zależności od nastroju, frustracji, bo postacie często się zderzają i wywracają. W ogólnym rozrachunku jest to ciekawy dodatek, który jednak może szybko znudzić. Ultimate Team to nieodłączny element serii, który w tej odsłonie jest nieco hojniejszy. Zmieniono strukturę trybu Division Rivals, który dzięki nowemu systemowi postępów tygodniowych i sezonowych zapewnia nagrody nawet nieco gorzej radzącym sobie graczom.
Takich bramek wymyślono ten sport.
Matchmaking działa też na zasadzie punktów kontrolnych, więc w ramach sezonu nie zostajemy zdegradowani do niższej dywizji, nawet w przypadku złej passy.
Stadion świata to bajeczna technika w wykonaniu, no i spora fantazja.
Ponadto w FUT można teraz grać w parach, dobierając losowego gracza. Po testach przeprowadzonych jeszcze w FIFA 21 EA wprowadza też na stałe możliwość podejrzenia zawartości niektórych paczek FUT, dzięki czemu gracze dokładnie wiedzą, na co wydają ciężko zarobione coinsy lub FIFA Points.
Piłkę w opałach. Wijnaldum.
Co prawda w przypadku rezygnacji z zapłaty za paczkę, możliwość kolejnego wglądu w pakiet otrzymujemy dopiero po 24 godzinach, ale wciąż jest to duży krok w kierunku wygody budowania składów.
Ależ teraz pięknie zagrana piłka, popatrzmy. To była naprawdę dobra okazja, ale znakomita teraz interwencja w obronie.
W przypadku polskich graczy sporą zmianą jest nowy komentator.
No i co? Zamiast posiadania strata.
Jackowi Laskowskiemu nie towarzyszy już Dariusz Szpakowski, a Tomasz Smokowski. Jego komentarz jest chłodniejszy i bardziej wyważony w porównaniu do poprzednika, co może się podobać, ale jednocześnie sprawia też, że bramkom towarzyszy nieco mniej emocji.
Odegaard w posiadaniu piłki. Rykoszet od rywala, co oczywiście oznacza, że będziemy mieli rzut wolny.
Ponadto pod względem czysto aktorskim Laskowski radzi sobie od Smokowskiego lepiej. Jeżeli chodzi o next-genową oprawę, FIFA 22 robi oczywiście największe wrażenie na zbliżeniach i powtórkach.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko.
Piłkarze wyglądają świetnie, ale z drugiej strony trudno uznać to za nowość. Podobny poziom graficzny prezentowała next-genowa edycja FIFA 21. Widać jednak, że samo EA jest zadowolone z poziomu oprawy, bo w głównym menu widzimy pochodzące wprost z gry trójwymiarowe modele, a nie zdjęcia piłkarzy.
Zdecydowanie, ale czysto. Tak jest! Bramka! Gol dla Arsenalu. Udało im się wyrównać stan meczu.
FIFA 22 to spory krok w dobrym kierunku.
I mamy remis.
Animacje są dokładniejsze, starcia online frustrują mniej dzięki osłabieniu bezrefleksyjnego i agresywnego stylu gry, a kariera zawodnika jest przyjemniejsza.
1-1.
Trudno mówić o rewolucji, ale równie trudno znaleźć zmianę, która nie czyni nowej odsłony serii lepszą. Tym bardziej szkoda, że prawdziwej FIFA 22 doświadczą tylko posiadacze konsol nowej generacji.
Zobaczmy, co teraz zrobi rozdaje piłki. Piłkę pod nogami ma Idrissa Gueye. Kapitalnie broni Bernd Leno. Fantastyczny bramkarz.